Dzisiaj wielu rodziców jeszcze troszczy się o dobro swoich dzieci. Nie jest to takie oczywiste, bo spora część rodziców na przykład zabija swoje dzieci, no ale mówię do tych z was, którym naprawdę leży dobro waszych dzieci na sercu. Jesteście gotowi wiele poświęcić dla nich. Pytanie tylko, czy dzisiaj rodzice wiedzą, co jest dobre dla swoich dzieci. Mamy naprawdę karuzelę przeróżnych poglądów i stanowisk. Dominuje przekonanie, że dziecko musi mieć dobrze, że musi mieć świetne warunki, że musi mieć wszystko, co mają inni, że nie powinno cierpieć jakichś przeciwności, stresów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Najmądrzejszy człowiek na ziemi, kiedy pouczał swojego syna, jak ma wychowywać swoje, swojego syna, czyli jego wnuka, powiedział: wychowuj chłopca stosownie do drogi, jaką ma iść, a nie zboczy z niej nawet w starości. Inaczej mówiąc, tak jak wychowasz dziecko, tak jak ono spędzi swoją młodość, tak prawdopodobnie spędzi resztę swojego życia. Jeśli wszystko łatwo przychodzi dziecku, kiedy ma łatwe życie za młodu, to jak myślisz, będzie podchodziło do życia na starość? Zauważyli to nie dorośli, ale nastolatkowie. Pokazuję wam książkę Rób trudne rzeczy. Dwóch braci, Alexa i Breda Harrisów. Jedno zdanie chciałbym wam przytoczyć z tej książki. Opowiadają o nastoletnich bohaterach, między innymi o George'u Washingtonie, i tak podsumowują ich życie. Zainwestowali w swój okres nastoletni w taki sposób, że w późniejszym wieku stali się twórcami historii. Ci ludzie mieli ciężkie dzieciństwo. Ci ludzie mieli wielkie wyzwania już jako nastolatkowie. Jeśli chcesz, żeby twoje dziecko tworzyło kiedyś historię, daj mu to doświadczenie.